Witam bardzo serdecznie na drugim zjeździe bursiaków z Bursy Szkół Artystycznych w Łodzi. Czekamy na resztę, będzie nas ponad dwadzieścia osób. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy się znowu zobaczyć. I jest to znowu niewyobrażalna emocja połączona z tęsknotą i ogromną, ogromną miłością w związku z tym, że się na nowo widzimy i się możemy zobaczyć.
Dodam, że widzimy się po roku, jest to drugi zjazd. Tym razem padło na Mazury, na Malinowy Chruśniak. Nasz tutaj przyjaciel Janusz Ciepliński nas zaprosił w swoje, swoje rejony. No i jesteśmy tu i cieszymy się przede wszystkim naturą.
Jakiś dziwny rodzaj krowy, nie?
Czy maturę?
Matura dziewięćdziesiąt dwa Jola, ja dziewięćdziesiąt trzy i w bursie się poznaliśmy, jesteśmy szczęśliwym, Jesteśmy szczęśliwym małżeństwem od dwudziestu sześciu lat.
ja. W roku dziewięćdziesiątym. Beata Mundzia dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Aneta Dudek Przygoda dziewięć jeden.
Maciej Wachowski dziewięć dwa.
Anna Wachaczyk dziewięć dwa.
Ale co mówimy?
To samo.
To samo. Monika Wieczorek dziewięćdziesiąt trzy.
Magdalena Gilewska, dziewięćdziesiąt piąty rocznik.
Żeby niektórzy nie zapomnieli.
Mariusz Jarecki, dziewięć dwa.
Błażej Dziądziora, dziewięćdziesiąt cztery.
Do kamery, proszę tutaj do kamery, oskarżona. Dwa zdania.
To jest cudowne miejsce, cudowny czas i najpiękniejsi ludzie.
A maturę kiedy koleżanka kończyła?
Nie pamiętam.
Starała się.
A jak się nazywa?
Tak, Bursa Szkół Artystycznych jest przepięknym miejscem, zwłaszcza Sienkiewicza, a później na ulicy Rybnej. W Sienkie, na ulicy Sienkiewicza przemile wspominam te gorące piece kaflowe.
Zaśpiewaj teraz.
I tych y, trzeźwych panów palaczy.
Agnieszka Piewaś, dziewięćdziesiąty piąty rocznik.
Katarzyna Miller, dziewięćdziesiąty piąty.
Angelika Świercz, dziewięćdziesiąt pięć.
Marcin, prawdopodobnie dziewięćdziesiąt jeden.
Beata, dziewięćdziesiąt cztery.
To jest niemożliwe. dziewięćdziesiąt sześć, Wiesław.
Jaki teraz mamy?
Darek, dziewięć dwa, dziewięć trzy, dziewięć jeden, wiele razy.
A teraz Ani Rak, dziewięć dwa.
Jesteśmy w malowniczym miejscu, w Malinowym Chruśniaku, więc nie zapominamy o Leśmianie, o duchu artystów, więc niech nas tutaj prowadzi całą dobę dzisiaj. No, zaczynamy od, od strawy. Mamy taką retrospekcję, powrót, powrót do przeszłości z Jolcią.
Myśmy razem mieszkały, razem mieszkałyśmy w jednym pokoju.
Jeszcze brakuje nam tutaj jednej lokatorki, jest to Tatiana Walerczyk.
relacje. I jak będziesz oglądała, Tatiana, ten film, to pamiętaj, że brakowało cię.
Dokument jest. Także dzisiaj biesiadujemy, cieszymy się przyrodą, cieszymy, cieszymy się miejscem, z wdzięcznością.
Naprawdę. Jest za co dziękować Bogu.
Są, są dziewczyny?
Tak, no właśnie, no jesteśmy.
A ja byłem taki wtedy. Ja byłem wtedy taki.
tak, Były, o tak, tak.
Plastyczki nas to chyba malowały. Tak, chmury.
Nie, ale cudownie tak wrócić, bo tak naprawdę to duchem jesteśmy cały czas no, w tych, w tych nastoletnich umysłach, dwudziestoletnich, tylko ciało się zmienia.
tak, no, No. Już nie będę nic mówiła, co mi tam się wydarzyło. Ale
No, nie słyszy tej sytuacji, ale też nie da się
Tak zwanej zimnej Zośce, bo to masz, bo to masz w połowie.
No, w połowie.
Piękna na, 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 na tle tego idzie, idzie. Piękny nasz chruśniak.
Piękny cień. Ale
My jesteśmy szkołą prowadzoną przez powiat olsztyński, to jest też poradnia psychologiczna, tak, powiatowa. No to dziesięć lat temu oni wydawali na przykład piętnaście dwadzieścia opinii i pierwszy raz w życiu coś takiego widziałem, że dziecko wychodzi, gra swoje, później schodzi, grają koledzy, on już w ogóle nie słucha, tylko siedzi tak cały czas. Przez cztery godziny na tych warsztatach. Wszyscy, bez wyjątku, nie?
Pragnę przeczytać przesłanie od pani dyrektor Bożeny Przygońskiej, e, które dla nas przesłała na dzisiejszy wieczór i na całe życie. E, tak.
Na potem.
Życie, życie nie jest, nie po to jest, by się spieszyć, życie jest po to, by się nim cieszyć. Wszystkiego dobrego.
O, Mariusz, mój przyjaciel, właśnie są w trudnej sytuacji, znaczy przeżywają, bo ich córka dwunastoletnia Tosia właśnie idzie do internatu, do szkoły muzycznej.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie.
No nie wiem, nie wiem, czy tak wspaniale.
Pamiętaj, po trzydziestu latach będzie się spotykała z koleżankami na wódkę.
Tak może być właśnie.
No i zależy, na jakich wychowawców trafimy.
No właśnie. Dobra.
To jest niezwykłe, bo w naszym grupie nie ma żadnych słabiaków, żadnych gwoździ, przesunięcie o trzy milimetry, zmiana dźwięk, a ona nawet nie patrzy.
Chciałem się z wami podzielić moją refleksją na temat dzisiejszego spotkania i na temat bursiaków jako takich. Miejmy tę świadomość, że jesteśmy elitą i mamy ogromną odpowiedzialność. To nie jest żadna żeromszczyzna ani szklanodomowizna. Nie, to jest ta świadomość, która dotarła do mnie wczoraj. Że tylko poprzez naszą dobrą energię, poprzez kultywację piękna w arystotelesowskim znaczeniu, jesteśmy w stanie cokolwiek wnieść do społeczeństwa, co jest naszym dorobkiem życiowym. Pieniądze przyjdą, ale ta świadomość tego, że jest na nas ta misja. Jesteśmy z różnych branż tutaj, ale każdy z was jest tą elitą. Wypijmy bardzo proszę za wspaniałych gospodarzy, za wspaniałą gościnę i wypijmy za to, aby nas było więcej niż pięć procent.
Brawo.
Brawo!
Błażej, coś wspaniałego.
On już pisze chorągrafię. Bursiany Chopin!
Nasz Błażej Dziomdziora, najwspanialszy pianista w bursie.
I była tutaj taka sytuacja, że właśnie mieszkanie i y, mieszkanie pod nią jeszcze było wolne, nie kupione. I ona I on szybko sprzedał to mieszkanie i
Liczenia dość!
I cała sala razem!
Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz. Przeżyj to sam, przeżyj to sam.
Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.
Póki serce masz.
Amen, amen.
Super, brawo Monika.
Dziękuję.
Jesteśmy razem i chcemy się z Panem przywitać w ten piękny niedzielny poranek w, w Malinowym Chruśniaku, przecudnym miejscu yy, na Warmii.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Jest nas tutaj ponad dwadzieścia i wspominamy i się cieszymy, że... Halo?
Witam serdecznie, dziewczyny całuję, chłopaków ściskam w prawicę.
Jest z nami Wiesiu, jest z nami Jasiu Ciepliński, jest z nami Mariusz Jarecki, który przyleciał specjalnie z innego kraju. I, i oprócz tego przepiękne, przepiękne dziewczyny, które nadal są najpiękniejsze, bo są bursiankami. Panie Mieczysławie, jak się pan czuje?
Niezmiennie dobrze.
O!
Niezmiennie dobrze.
A, niezmiennie dobrze, to bardzo dobrze. To bardzo dobrze. To, bardzo...
to zazdrościmy, bo my dzisiaj rano...
Niedobrze.
Jasiu mówi, zazdrościmy, bo my dzisiaj rano niedobrze.
Darek jeszcze nie wstał.
Darek jeszcze... Darek Mikulski jeszcze nie wstał.
Czy wiązankę tataraku macie?
Yy, zdobędziemy w polach, bo są przepiękne.
Mamy wiązankę żywokostu.
Wiązankę żywokostu.
Zielone świątki masz dzisiaj.
Beat... Beatka Klaus ma.
Dlaczego się na zielone świątki stawia taki snop tataraku w domu? Dlaczego tak jest?
Bo to jest symbol, yy, yy, nie wiem, yy, życia?
Pojęcia nie mam.
Więc yy, będziemy zbierać i będziemy święcić.
Dobrze, tylko uważajcie, żeby nie wpaść, bo to jest nad, nad wodą, to, to dużo się ludzi topi.
Dobrze, dobrze, tak będziemy uważać, panie Mieczysławie. Jeszcze oddaję głos naszemu maestro.
Aha, no tak.
Pan hrabia, to
Hrabia Mikulski.
Dzień dobry, panie profesorze.
Pana Sławiego.
Dlaczego pana z nami nie ma?
No, dlatego, żeście się zaprosili.
Nie?
Że jesteście raz, że, że się spotykacie, że pamiętacie o sobie. To, to bardzo dobrze o was świadczy wszystkich.
Tak, i wcale tak dużo nie pijemy.
No,
Jak co słychać?
Alkohol idzie na zdrowie, jeśli go się pije z umiarem w nieograniczonych ilościach. Polecam się na przyszłość.
Będziemy cały czas um, odzywać się z, w myślach, przekazujemy w sercach um, naszą y, taką bursianą miłość do pana Mieczysława i życzymy dużo, dużo zdrowia, aby było nadal niezmiennie dobre.
I wzajemnie wszystkiego dobrego dla was. Trzymajcie się razem. Bądźcie zdrowi.
Serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Cześć.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. osiemdziesiąt dziewięć lat. Zapomniałam o życzenia urodzinowe złożyć.
A dzisiaj teraz miał?
Szóstego.
To będzie dopiero. To będzie jutro.
To dzisiaj, nie jutro.
To jutro.
To jutro zadzwonię jeszcze raz.
Albo, albo nagrajmy się i jutro się wyślę.
Gosia, zadzwonisz jutro.
Dobrze, a kto może nagrać?
Kto ma nagrywarkę?
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Wszystkiego najlepszego, panie Mieczysławie!
Dla pana Mieczysława to by się
Ostatnie słowo, słuchajcie, taka myśl idea, tak jak w poprzednim spotkaniu.
Słuchajmy Błażeja.
E, kto to wtedy robił rok temu? Jakiś dysk założył taki na Google, żeby wrzucać swoje zdjęcia, filmy i jakoś mieć taką, taką bazę, taki bank.
O,
Co wy na to?
Tak, tak, bardzo dobry pomysł.
Tak. Agunia, podejmiesz się tego, bo ty byłaś wtedy tak jakoś sprawna i dobra w tym. Jakbyś nam rozesłała link, to już my tam, wiesz, się...
Jest, jesteśmy w kontakcie w naszych sprawach. Jasne, dobra.
No.
Przecudnie nam tutaj w tym sadzie, w tym raju, w tych polach rzepakowych i w tej atmosferze.
Nie chciałoby się wyjeżdżać.
Nie, nie chce nam się wyjeżdżać. Chcemy tu wrócić za rok, na spotkanie za rok.
Ale najbardziej zapamiętam, wiecie co z tego wyjazdu? Jak na samym początku usiedliśmy tam ym, przy stołach i ty, Karina, powiedziałaś, że żyje się właśnie dla takich chwil, żeby się spotkać, że gdybyś nie przyjechała tu, to by cię coś ominęło.
No, dokładnie. No, do tego czasu już się nie wróci, bo to się dzieje tylko w tym momencie.
Nie wiem, mi się wydaje, że ja w tym zakościelu.
Przepraszam, czy ja tu byłam z pieskiem?